Hej! Ja jestem Rock, a to jest mój film, który ma numer pięćset. pięćset, przynajmniej według tych rachunków, które robi YouTube. No to kawał, kawał czasu. Jestem zadziwiony, że, że wam się chce nadal oglądać te moje produkcje. Znaczy zadziwiony i szczęśliwy oczywiście. Mógłbym pewnie długo o tym opowiadać, ale ja jakoś tak nie do końca sobie radzę z, z celebrowaniem takich okoliczności. Zatem zrobię konkurs, o który parę osób mnie przynajmniej prosiło i o którym wspominacie bardzo często. Na czym ten konkurs będzie polegał? Po pierwsze, poproszę was o zaprojektowanie loga mojego, czyli dla konta Rock Alone dwa K oraz dla cyklu Rock and Rojo. Co będzie z tymi, co będzie z tymi logami? Trafią one na koszulki. Koszulki będą sprzedawane, a wszelki zysk z tych, ze sprzedaży tych koszulek przeznaczę na następne konkursy po to, żeby kupować nagrody. Myślę, że to nie głupi pomysł. Ja jakby nie potrzebuję dodatkowo zarabiać na tych koszulkach, więc myślę, że powinniście być z tego powodu zadowoleni. A co ze zwycięzcami tego konkursu? Co z tymi logami, które zostaną wybrane? Otóż w tej chwili już jest gdzieś tam uruchomiony sklep od długiego czasu. Ja w ogóle o nim nie mówiłem wcześniej, bo nie wiedziałem, szczerze mówiąc, czy chcę to robić. I teraz dam link do tego sklepu w opisie tego filmu i też będzie na moim kanale. I pieniądze, które pojawią się ewentualnie, jeżeli ktoś <laughs> będzie miał ochotę kupić tą koszulkę, pójdą dla zwycięzców em, tego konkursu. Oczywiście w ramach zdrowego rozsądku, jak się okaże, że nagle dziesięć tysięcy osób <laughs> zechce kupić koszulkę, w co wątpię, no to będziemy to ograniczyć i przeznaczyć na kolejne konkursy. W sensie my, w sensie ja. Ale spokojnie, te pieniądze trafią do was w jakiś sposób. Co tam jeszcze mógłbym wam powiedzieć? No dziękuję. Dziękuję, że jesteście tacy wytrwali. To dużo dla mnie znaczy. Ja nie opowiadam często o takich rzeczach, ale... No. Mam nadzieję, żeście mieli okazję już trochę mnie poznać. Trzymajcie się. Aha, no tak. Z tego wszystkiego. Te wszystkie prace z logami wrzucajcie na Facebook. Dlaczego na Facebook? Bo to jest łatwo sprawdzić i łatwo jest zweryfikować osobę, która to logo wysłała. Czyli w przypadku, no to krótko mówiąc, to muszą być wasze prace, to nie mogą być jakieś skopiowane grafiki i tak dalej. Także ja muszę dokładnie wiedzieć, kim jest ta osoba, no i później łatwiej, łatwiej w ten sposób jest dać komuś nagrodę. No, będę was na bieżąco informował, jak to wygląda. Kurde, pięćset filmów. No nic, pozdrawiam was bardzo serdecznie, życzę wam miłego dnia. Pa, pa.